Stadion Śląski, największy i najbardziej nowoczesny obiekt sportowy w naszym województwie. Stadion ma charakter w pełni uniwersalny. Jest przykładem symbiozy sportu wyczynowego i masowości. Mówią, że Ślązacy nie uznają żadnej innej dyscypliny sportu poza piłką nożną i dlatego należy wspomnieć, że na Stadionie Śląskim występowali najlepsi piłkarze polscy ostatniego ćwierćwiecza i świetni światowi gracze. Aktualnie Stadion Śląski oczekuje na kolejną premierę sztucznego oświetlenia.
No myśmy grali na Stadionie Śląskim z Szkocją, z Irlandią, także no, Związek Radziecki wszyscy <laughs> pamiętają, no bo przegrany mecz w Moskwie cztery zero, nikt nie przypuszczał, że, że my jesteśmy zdolni do tego, żeby, żeby wygrać tutaj na, na Chorzowie.
Dlaczego pan Gerard Cieślik? Pomimo że przez Stadion Śląski przewinęła się cała plejada polskich sław, to pan Gerard Cieślik jest osobą znaną między innymi dlatego, że zapewnił nam zwycięstwo w pierwszym meczu na Stadionie Śląskim dwudziestego października w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Osobiście miałam przyjemność poznać pana Gerarda Cieślika w dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy to realizowałam reportaż ze Stadionu Śląskiego. Okazał się bardzo komunikatywną, ciepłą osobą, kochającą młodzież, myślącą o przyszłości futbolu na Śląsku i bardzo utożsamiał się wówczas ze stadionem Ruch Chorzów i ze Stadionem Śląskim. Nie miałam już okazji więcej jako kobieta śledzić szczegółowo, prawda, rozwoju futbolu. No niemniej jednak ten reportaż był dla mnie bardzo ważnym w karierze dziennikarskiej.
Panie Gerardzie, kiedy pierwszy raz pan się tu pojawił?
O, proszę pana, ja się tutaj pojawiłem pierwszy raz, kiedy boisko w trzydziestym szóstym roku zostało otwarte. Meczem e, Warta Poznań Ruch, ale nie wpuszczono mnie na boisko, ponieważ byłem taki mały chłopak.
Tak zawsze wiesz, chodziłem na boisko za darmo, na starym boisku, ale tu się obawiali, że taki mały rozdepczą mnie. I w tym pierwszym meczu piłka została rzucona z samolotu i rozegrany został mecz. Ruch wygrał ten mecz cztery dwa, jeżeli dobrze pamiętam.
Ile lat pan wtedy miał?
Ojej, proszę pana, to był trzydziesty szósty rok. A ja dwudziesty siódmy to ja dwanaście lat, dziesięć, ile to...
No ale kopał pan już wtedy piłkę?
O, proszę pana, wszystko w domu mówili, że już kopałem w tym, w poduszce, także jakoś to było wyszło. Uważam, że dla mnie piłka, no kto by nie był, nie chciał kopać, jak w Hajdukach Wielkich był Ruch, który przed wojną pięciokrotnie zdobył Mistrzostwo Polski. A ja mieszkałem sto metrów od boiska. To wiadomo, że dla mnie Ruch to jest, powiedzmy, życie. No bo jestem do dzisiaj w klubie, sobie przeszło siedemdziesiąt lat.
No a wtedy jak się to odbywało? Się przychodziło i mówiło tak, panowie, ja chcę grać i mówi, no to chodź.
Nie, nie, proszę pana, tak nie, to wtedy było to... Na mecz chodziło się to, panie, weźcie mnie, weźcie mnie, no to wchodziłem tak na boisko. A na treningi to wchodziłem zawsze na boisko. Na każdym treningu byłem, ale za bramką. A to dlatego, że za bramką, jak był trening, to nie wszystko szło w siatkę, tylko za siatkę, za bramkę, no to dążyłem złapać piłkę skórzaną i uderzyć, i kopnąć, żeby to, to było święte, żeby mieć skórzaną piłkę. Ale ja robiłem, że to szmacianki, także szmacianką zawsze graliśmy.
A jak się robi taką szmaciankę?
Proszę pana, trzeba mieć dużo skarpetek. Nawet raz pomyliłem w domu, wziąłem skarpetki, nie skarpetki, pończochę od matki, nie wiedziałem o to i nasz, zrobiłem taką szmaciankę. W niedzielę matka chce iść do kościoła i szuka drugiej, drugiej tego pończochy, no nie ma, no gdzie to, skąd to, gdzie, gdzie to jest? No matka patrzy na mnie i mówi, wiesz co, ty chyba się pomylił i zabrałeś moją, <laughs> moją pończochę po to, żeby, żeby zrobić coś szmaciankę. No i tak się to stało. Marzenie moje, moje to było marzeniem być członkiem tego klubu, no i udało mi się to po wojnie na, na dworcu w Hajdukach, na plecach pana Dziwisza, piłkarza pierwszej drużyny, podpisałem kartę. Pierwszy mecz w pierwszej drużynie grałem nie na tym boisku, bo na tym boisku po wojnie były oddziały radzieckie, także nie można było tutaj trenować. To graliśmy na Kresach, tutaj jest boisko obok. I to grałem w pierwszej drużynie, pierwszy raz z Godą Bielszowice, jak pamiętam, i strzeliłem pierwszą bramkę. To był mój, mój pierwszy wizerunek w pierwszej drużynie.
No a jak się już potem grało w tej pierwszej drużynie na, na stałe, już takie były powiedzmy pewne miejsca, no to było marzenie brać udział, grać w reprezentacji Śląska, bo takie to jest kolej losu. Po meczu reprezentacji Śląska marzenie było reprezentacji Polski, to miałem też te, ta, takie marzenie i to mi się udało po wojnie zaraz na pierwszym meczu wyjazdowym Polska-Norwegia do Norwegii. Przegraliśmy wtedy dwa jeden. To już tych zawodników, to w tej chwili jest jeszcze, co żyje, to jest Flanek z, z Krakowa, a tak wszystko już powiedzmy poszła do góry.
Ale do reprezentacji dojdziemy. Ale ta pierwsza bramka w Ruchu, jakie były wtedy zwyczaje? Co musiał pan coś kolegów zaprosić, postawić im coś, czy oni panu?
Ale panie, ja miałem siedemnaście lat, gdzie to kiedyś zaprosić drużynę na piwo w nocy? Po pierwsze byłem za młody, a po drugie, proszę pana, my po meczu to poszliśmy na... To jeszcze nie w tym czasie, bo to było, ojej, już skąd te pieniądze, bo tych ludzi nie było. To w tym czasie to trzeba było następny, zaraz rano o szóstej i do roboty normalnie. Co się normalnie pracowało, po, po, po robocie po czternastej, o siedemnastej był trening i trenowało się i znowu następny dzień to samo. Także było wspólne kolacje, już potem było jak była liga, jak się grało o mistrzostwo A-klasy Polski, to mieliśmy już kolację w kasynie Huty Batory, co Huta Batory fundowała nam. No i to byliśmy razem, pośpiewali, po, starsi co potrafili wypić, to i wypili, to tam nie byli święci, żaden tam nie był święty. No ale rano o szóstej tośmy się wszyscy widzieli w pracy normalnie, także to nie było. Ja mecz przykładowo, który grałem z Związkiem Radzieckim, to jeszcze w tym czasie pracowałem normalnie.
To co pan wtedy robił?
Ja jestem z zawodu tokarzem. Stałem przy maszynie i pracowałem normalnie.
A koledzy z drużyny?
No, też pracowali normalnie. To nie było, żeby ktoś nie pracował. W meczu z Związkiem Radzieckim, trzy dni przed meczem był sparring z reprezentacją Śląska. Po meczu pojechałem do domu. W domu przy kolacji przyjechał trener Cebula, a w radio słyszałem z żoną, że dodatkowo został powołany Gerard Cieślik. Ja mówię, no to chyba jest dwóch takich Cieślików jak... Ale przyszedł Cebula i mówi, Gerard, natychmiast jechać trzeba na, do zgrupowania, bo kapitan Rajman cię dodatkowo wzywa. Ja mówię, wiesz co, Ewald, nie. Nie gniewaj się, ale muszę rano iść do roboty, na szychta, no to nie ma inaczej, bo jeśli maszyna będzie wolna, szef nie będzie nic wiedział. Poszedłem do roboty o szóstej rano normalnie.
Szef też przez radio się dowiedział, mówi, co pan tu robi? Ja mówię, panie szefie, ja, pierwsze to jest to, że muszę pracować, a to jest jedno. A drugie to no, przyszedłem powiedzieć i teraz, teraz mogę iść, bo pan wie, że jestem dodatkowo powołany. Teraz sprawa te, tego, jak pan mówi, pieniędzy, ileśmy dostawali, nie? W tym meczu wyjątkowo pan kapitan Rajman powiedział, jak wygracie ten mecz, dostaniecie każdy po pięćset złotych w szatni, po cichu, tak wszystko było. No pięćset złotych wtedy, kiedy zarabiało tysiąc dwieście, trzysta, czterysta, to było dużo. No nikt nie wierzył, że wygramy ten mecz, ale drużyna naprawdę wydała wszystko. Wszystko, wspaniale wszyscy grali. No to, to był mecz pokazowy naszej drużyny, która przy, ile było, sto tysięcy widzów na stadionie, wygraliśmy dwa zero, strzeliłem dwie bramki dzięki zawodnikom wszystkim, bo nie może jedny tylko grać. Wiadomo, że jest piłka nożna, to jest gra zespołowa. Udało, udało mi się strzelić te dwie bramki. Wygraliśmy ten mecz. Pyta się jeden z członków delegacji Polski, no nie wiem tam, bo to znałem tylko tych, których przy nas byli. To wam powiedział, że jak wygracie, dostajecie pięćset złotych. Ja mówię, no kapitan Rajman to był prawdziwy, właściwy kapitan przedwojenny Wojska Polskiego z Wisły Kraków, wspaniały piłkarz był. Ja mówię, no kapitan Rajman, no przecież normalnie. No i kapitan Rajman już nie był kapitanem za, za trzy cztery dni. Czekamy na te pięćset złotych. No niedługo czekamy, bo do dzisiejszego dnia czekamy na te pięćset złotych, bośmy je nie otrzymali. Ja myślę, jakby tak odsetki teraz było, to był może wtedy był bogaty, bogatym człowiekiem i wtedy może bym się kupił jakąś chałupę albo coś. No ale y, takie czasy nie były. Były czasy takie, że tak jak powiedziałem, w klubie jestem już tyle lat. Mieliśmy wspaniałą drużynę, wspaniałą drużynę, która potrafiła i grać, i pracować. Było to naprawdę takie wspaniałe amatorstwo. A to, cośmy dostali, tośmy dostali dietę trzydzieści osiem złotych. Pamiętam, jak pierwszy raz dostałem te trzydzieści osiem złotych, przyszedłem do domu, och, wesoło, bo to trzydzieści osiem złotych. Ręce do, rękę dałem do kieszeni, ale nie ma pieniędzy, bo dziurę miałem prawie w kieszeni. No to je zgubiłem prawie, no. No nie było, no ale jest, jak o czym opowiadać, no i to było wesoło. W każdym razie y, Takie koleżeństwo, takie, taka zgrana paka, jaka, jaka był ruch, bo przecież w moim czasie młodym i w tym wieku, to znaczy dla mnie to było, nie, nie, no grałem na, dla, dla kibiców, dla moich sąsiadów, dla moich pracowników, którzy razem pracowali.
Człowieku, my chodzili całymi rodzinami na mecze. To było dla nas święto.
Cieślik wtedy strzelił dwa tory.
A co to jest tor?
Tor, no bramka, dwie bramki strzelił, a teraz go docina to dwa gole, nie? Jak my wygrali z tymi ruskimi, to co się działo na stadionie? Cieślika to na rynkach wynosili. Taki sukces!
Początki legendarnego chorzowskiego klubu sięgają lat międzywojennych dwudziestego wieku, gdy zapał sportowy łączył się z dążeniami niepodległościowymi Ślązaków. Oddany do użytku w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym stadion przy ulicy Cichej gromadzi na meczach miłośników drużyny niebieskich. Obecnie skład ruchu odnosi coraz większe sukcesy, starając się o powrót do ekstraklasy. Trener drużyny Marek Wleciałowski został wybrany chorzowianinem roku dwa tysiące szóstego.
A ja mam osiemdziesiąt lat, to nie jest tak znowu, żeby, żeby być na każdym meczu. Bardzo chętnie, bo żona też kibicuje, bardzo chętnie bym był, nawet mam wolny wstęp klubu, klubu o mnie dba, nie mam do mojego klubu. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że wychowałem się w tym klubu i wychowali mnie w tym klubie. Bo ja grałem z tymi zawodnikami, którzy przed wojną podawałem piłki za bramki, to jeszcze grałem tutaj z tymi zawodnikami. To dla mnie był taki zaszczyt przecież to było.
No dobrze, gdyby taki młody, powiedzmy czternastoletni, przyszedł do pana i powiedział, co robić, żeby zostać tak jak pan, no, grać w reprezentacji, mistrz.
To tylko ma iść, ma iść do, do rocznika, który my tu prowadzimy rocznikami, bo tu mamy, tu mamy szkołę w moim imieniu i tu mamy szkołę sportową i tam są od piątego, od ile to mają lat? Od dziewięciu lat już szkolą się, także mają już teraz inny, inaczej to wygląda. Mamy, mamy sporo drużyn, tak naprawdę. I myślę, są talenty, są, są, jak to...
I są talenty, czyli ruch się utrzyma.
A utrzyma, utrzyma się, to się na pewno utrzyma, bo przecież i umią grać, i wiadomo, co chcą na boisku, i umią, naprawdę, nie ma tak źle. My, my z naszymi, naszą młodzieżą, którą mamy, na pewno nie wylecimy z ligi.
Na pewno nie wylecimy z ligi i grać, powiedzmy, niespodziankę, które zrobili grając z kolejarzem. U nas tutaj wygrali. I to jest tylko jakie dojście, nie dojście, jak się na boisku zachowa. Jak się idzie na boisko, to się gra dziewięćdziesiąt minut. Nie ma nic w głowie, tylko piłka i tylko gra. Umieć to jeszcze nie wszystko. Umieć tak, na boisku ja umiem, ja dostał. No to umieć to trzeba grać. Trzeba z kolegami grać, grać, jeszcze raz grać.